Zenek, gdzie ten telefon? Zanek, znajdź ten telefon, bo mnie strasznie łeb po wczorajszym pęka. Zenek, gdzie ty? No znajdź ten telefon, bo nas zabije. Zenek. O, jest. Ochotnicza Straż Pożarna w Ciecieborzycach, słucham. Kochana, to wszystko można powiedzieć spokojnie i bez krzyku. Co się pali? To co się dziwisz, jak to jest siano? No długo nie potrwa, chwila, moment i po krzyku. No. Jakieś straty w ludziach albo zwierzynie są? Nie ma? Bardzo dobrze. Tak, to. A gdzie to jest? Aha, aha. No to chyba wiem, no. A to się tam skręca za kościołem czy za sklepem? Aha. O, i tam pod lasem, no, no. Tam grzybów dużo, maliny w lecie. No. Pokrzywy takie duże, wiem, bo Kryśka kiedyś wpadła. No jak co z tego, jak co z tego? Syna mamy z tej wpadki. Swędzik ma na imię. Swędzik. Od Swędzimira, no. Ale żona mówi na niego Bąbel. No dziwne, dziwne. U nas we wsi to w ogóle imiona jakieś takie dziwne u tych dzieci. No. Wersalka, pralka, lodówka. Sąsiad się budował, to ma córkę wylewkę. To ta. Ta najstarsza córka od Żubziaków też ma imię takie dziwne, Pielgrzymka. No, no, kochana, tak, ja wiem, wszystko wiem, gdzie to jest, ale powiem tak. Dzisiaj nie damy rady, świeżo po dożynkach jesteśmy. Jutro, jutro to tak, kochana, jutro, co? No to dorzućcie coś, a my jutro przyjedziemy, wam to pięknie ugasimy. No. Jutro, jutro. Kochana, jutro. Co? Co robić, co robić? Kiełbaski jakieś macie? No kije wystrugać i jakieś tam gitara, szumi ognisko. Nie, dzisiaj nie, kochana, dzisiaj nie, dzisiaj nie. Dzisiaj strach się do ognia zbliżać, nie. Dzisiaj nie. Dzisiaj jak zionę, to płonę, nie. Jak chuchnę, to wybuchnę. Jutro, kochana, jutro, kochaniutka, jutro, jutro. Jutro to tak, no, jutro, no, no pa, pa, kochaniutka, no, pa, jutro, jutro. No jutro tak, no, jutro.
Zdzichu, kto dzwonił?
Jakaś kobieta, nie znam.
Co chciała?
Co mogła chcieć?
<laughs> Zdzichu, ty to jesteś.
Że pożar dzwoniła.
A, i co?
Zabukowałem ją na jutro.
Na jutro?
Jutro.
A weź ty sprawdź jutro w kalendarzu.
Czekaj, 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 gdzie to jest? Tu czekaj, tu. Kontrola gaśnic, przegląd sprzętu.
Zdzichu, ty pierdół nie czytaj, ty patrz, co masz na czerwono zaznaczone.
Czekaj, imieniny komendanta Ryszarda. O jest, znowu będzie szampanem w Zakopane.
Mnie jeszcze po wczorajszym trzyma, to się nowe zarzewie szykuje. Przecież jak tak dalej pójdzie, to ja będę miał akwarium.
Akwarium to od wody jest.
Delirium.
Ty, ile nas powinno być na dyżurze?
Trzech.
Gdzie jest Stefan?
Gdzie jest Stefan?
Ty, wczoraj był.
O, wczoraj był. <laughs> Wczoraj wygrał konkurs w skoku przez grilla na golasa.
Wygrał, bo był jedynym zawodnikiem.
Jeszcze gasił wieniec dożynkowy.
No, powiem ci, że jak baby zobaczyły ten sprzęt gaśniczy, to tak zaczęły piszczeć.
Jakby to ta jego Bożena widziała, to by nas zabiła.
O, powiem ci, że Bożena ten sprzęt to już mogła widzieć.
O, jesteście, tu
O,
O,
jesteś.
Bożena!
Bożena, my do pożaru musimy.
O, musimy jechać, no.
Stop! Pożar poczeka.
No jak, pożar nie poczeka, no.
To jest moment, nie ma siana.
Oj, dadana.
I teraz jedno pytanie. Się zastanówcie, zanim odpowiecie. Stefan wczoraj z wami był?
O, i to jest bardzo dobre pytanie.
A Stefan co mówi?
Nie pytać, odpowiadać.
Może jakaś podpowiedź?
Mogę telefon do przyjaciela?
Żadnych telefonów, żadnych!
Ty nie krzycz, bo mnie strasznie boli głowa. Wszystko mi po wczorajszym suszy. No.
To się wody napij.
No, nie każdy pożar można wodą gasić. Czasem proszkiem trzeba. Masz może proszek od bólu głowy?
A ja będę pianą gasił.
Ty, czekaj, daj se siknę, ty, czekaj. Oh.
I teraz słucham, słucham.
Ochotnicza Straż Pożarna w Ciecieborzycach, proszę podać imię, nazwisko, miejsce.
Zenek, bo jak cię prasnę, to ci ta słuchawka odpadnie. Stefan nie wrócił do domu. Zaginął całkiem ze szczętem.
Ze sprzętem? Bożena, jak coś, to my też mamy sprzęt.
Grzech nie pomóc samotnej wdowie.
Matko Boska, jakiej wdowie?
No słomianej.
O, się siano paliło.
Bożena, jakby ci się coś tliło, ja ci wszystko ugaszę.
A ja cię bezpiecznie przez każde pokrzywy przeprowadzę. Żadnego bąbla nie będziesz miała.
Słuchajcie, ochlejtusy, ja się naprawdę bardzo martwię o Stefana.
To w takim razie my ci powiemy całą prawdę. Otóż wczoraj na dożynkach miało miejsce gwałtowne zdarzenie o charakterze termicznym, czyli tak zwany...
Tak zwany pożar.
Bo myśmy od rana całą brygadą...
Zabezpieczali grill.
Tak, znaczy zabezpieczaliśmy płyny łatwopalne, żeby się od grilla nie zajęły. No.
Ile tego było? Ze śliwek, ze jabłek, ze ziemniaków.
Z żabki. W pewnym momencie było tego tak dużo, że pomyśleliśmy byle iskra i pożar gotowy. No to zaczęliśmy utylizować.
Że co robić?
Utylizować.
To się tak tylko głupio mówi, ale to się przodem wlewa. Żebyście tam... A najwięcej utylizował twój Stefan.
Bo to bohater jest.
O, on się w akcji nie oszczędza.
On krzyczał, dajcie lejek, bo z butelek za słabo leci.
No i w pewnym momencie pech chciał.
Że grill przygasł. I Stefan chciał go rozdmuchać. To się taki podmuch ognia zrobił, że zdarło całe ubranie ze Stefana.
No.
I się jeszcze zapalił wieniec dożynkowy.
Ten, co w nim sołtys, przyszedł w nim na sobie na konkurs wieńców. No.
I wtedy Stefan, nie myśląc wiele, cały golusieńki, jak go Pan Bóg stworzył, przeskoczył przez płonący grill i zaczął gasić sołtysa.
Gasił sprzętem nieregulaminowym, ale skutecznie.
Mimo sprzeciwu wgaszonego.
No, później potoczyło się już bardzo szybko, nie wiadomo czy z chęci podziękowania, czy co. Sołtys rzucił się w pogoń za Stefanem, tyle ich widzieliśmy. No. Koniec.
Koniec.
Ja tam w te wasze pożary nie wierzę. Piąty w ciągu tygodnia, a na dworze ciągle pada.
Ludzie są tacy nieostrożni, no różne są przypadki, no. Żelazko, zwarcie,
Grzałka. Rozwarcie.
siano w stodole.
Albo zwykłe łóżko.
Ale że co?
No, że ktoś tam na przykład zapali papierosa nieopatrznie i zaraz zaśnie. No.
Lawina śnieżna.
Zasypanie popiołem wulkanicznym w Ciecieborzycach.
Ochotnicza Straż Pożarna w Ciecieborzycach, proszę podać imię, nazwisko i... Stefan! Znalazł się! Stefan, wszyscy cię tutaj szukają. Bożena też. Gdzie ty jesteś? Co ty się tak jąkasz? Możesz przestać? Co? Gdzie jesteś? Napastuje cię ktoś? Na pastwisku jesteś? Na pastuchu jesteś? I cię pieści? Na pewno mam jej to przekazać? Dobra. Bożena. Dwie wiadomości. Jedna dobra, druga zła. Stefan się znalazł. Ale niestety jest już z kimś innym. Nie jest to kobieta, a najgorsze, że między nimi zaiskrzyło.
Dawaj ten telefon.
Służbowy?
No to przekazuj, co mówi.
Znaczy ja nie chcę ci drastycznych szczegółów przekazywać. Po prostu no Stefan już jest z kimś innym. Wiem, dla nas to też jest szok. Nie znaliśmy go z tej strony. A teraz tą stroną zajął się jakiś pastuch. Co mam mu przekazać?
Co ty pieprzysz?
Stefan, Bożena chce wiedzieć, kto to jest. Ale co ty tak krzyczysz? Możesz przestać? A, to przez tego pastucha! Ale słuchaj, ale to jest ktoś od nas czy z Rogozic? Bo jak to jest ktoś z Rogozic, to się kurwa się nie pokazuj.
Ty, jak od nas, to pewnie ten organista.
A, to ty się na pastuchu elektrycznym zawiesiłeś. Na drucie takim. A, no to całe szczęście. Znaczy, ja wiem, że nieszczęście, ja wiem, ale dla nas to jest szczęście. Dla nas to jest szczęście. No to słuchaj, no to puść przewód. No, rozewrzyj palce. A widzisz. Pośladkami przewód trzyma.
Pewnie chciał przekroczyć i go zawiesiło. Stefan, słuchaj, to staraj się stopami nie dotykać ziemi, bo zamykasz obwód i wtedy cię prąd razi. A, mówi, że stara się nie dotykać, ale co jakiś czas musi, bo inaczej by go ten drut na pół przeciął.
Stefan, a gdzie ty w ogóle jesteś? Weź ty się rozejrzyj, czy jest tam ktoś, kto ci może pomóc. Byk ci nie pomoże. Byk ci pomoże. Weź zrób mu. Nic mu nie rób, tylko zrób mu. Stefan, skieruj telefon w stronę byka. Biegnie w twoją stronę? Bardzo dobrze. Tak ma być, Stefan. Jest coraz szybciej. Dobrze. To coraz bliżej. Bardzo dobrze. Co mówisz? Pacierz? Dobrze. Dobrze. Bardzo dobrze, Stefan. Trzymaj się, jesteśmy z tobą. Zerwało połączenie.
To gdzie on teraz jest?
Nie wiem. Ale nie martw się, Bożena. Cały czas twoje imię wzywał. Krzyczał: o Boże!